Witam. Wszyscy wiemy, że sklep internetowy to nie tylko katalog produktów, ale również informacje na temat firmy, wysyłki, regulamin oraz inne strony informacyjne, które muszą zostać wprowadzone. System ZenCart oferuje bardzo prosty i intuicyjny system wprowadzania tych informacji. Przejdźmy najpierw do stron zdefiniowanych standardowo. Są to strony takie jak informacja na temat wysyłki, warunki korzystania, polityka prywatności oraz wszystkie strony, które znajdziemy w boksie informacje standardowo znajdującym się w, stronie po, w sklepie po lewej stronie. Aby to zrobić, wybieramy z menu Narzędzia, strony zdefiniowane. W tym momencie wybieramy, którą stronę chcemy edytować. Zawsze polecam korzystanie z edytora H T M L, ponieważ pozwala on na bardzo intuicyjne i łatwe formatowanie tekstu. Kiedy wybierzemy przykładowo stronę główną, będziemy mieli możliwość wprowadzenia tekstu, który ma się wyświetlać na stronie głównej. W tym wypadku zdecydujmy się na Witamy serdecznie w sklepie Raban. Zobaczmy przed zapisaniem, jak strona główna wygląda w tym momencie. Znajduje się tutaj standardowy tekst na temat, na temat korzystania z systemu ZenCart. Po zapisaniu tej zmiany tekst zostanie zaktualizowany na Witamy serdecznie w sklepie ZenCart. Może się tutaj znaleźć jakikolwiek tekst sobie wymarzymy. Inne opcje edycji to opcje edycji podstron takich jak polityka prywatności, wysyłka i zwroty oraz wszystkich innych podstron, które zostały standardowo zdefiniowane w sklepie. Warto wszystkie te podstrony wypełnić informacjami, tak aby nasi klienci czuli się pewnie i bezpiecznie. Zawsze z większym zaufaniem podchodzi się do sklepu, który publikuje politykę prywatności, czy sklepu, który publikuje politykę wysyłek i zwrotów, niż do sklepu, który takich informacji nie zawiera. Zajmie to chwilkę czasu, ale z całą pewnością zwiększy sprzedaż. Poza tym są to informacje tak naprawdę prawie wymagane. Drugą opcją są strony Easy. Możemy do nich przejść, wybierając narzędzia, strony Easy. Strony Easy możemy tworzyć samemu. Możemy ich tworzyć dowolną ilość. Aby to zrobić, po przejściu do stron Easy klikamy Nowy plik. Pierwszym krokiem jest zawsze określenie tytułu strony Easy. W tym wypadku niech będzie to strona testowa na potrzeby filmu. Drugą opcją jest informacja, czy strona ma się otwierać w nowym oknie. Jeśli nie chcemy, aby strona przeszkadzała naszym odwiedzającym w tym, co na bieżąco przeglądają, wybieramy tak. Standardowo jednak zawsze polecam nie korzystać z tej opcji. Drugą opcją jest strona w S S L. Jako iż jest to strona typowo informacyjna, nie, nie ma potrzeby zapewniania tutaj dodatkowego bezpieczeństwa. Kolejnymi opcjami jest określenie, czy strona ma się wyświetlać w nagłówku. Jest to ta część strony.
Czy strona ma się wyświetlać w boksie? Jest to część strony ważne linki po prawej stronie standardowo, gdzie wyświetlane są linki do stron Easy. Czy strona ma się wyświetlać w stopce, czyli na samym dole strony? Oraz sortowanie kolejnych elementów. Jeśli mamy więcej stron Easy niż jedną, a chcemy, aby nie były sortowane alfabetycznie, podobnie jak wcześniej, możemy przypisać cyfry do każdego elementu. Kolejnym elementem jest wypełnienie strony poprzez edytor H T M L. Wprowadzamy tutaj dowolną treść, na jakiej nam zależy. W tym wypadku wprowadzę tylko, to jest strona testowa na potrzeby filmu. Pogrubię tekst, aby pokazać, że korzystam z edytora H T M L. Super, wszystko działa. Opcję wewnętrzny link i zewnętrzny link zostawiam zawsze pustą. Zewnętrzny link yy, podajemy tylko wtedy, kiedy chcemy, aby był to link do zewnętrznej strony. Jedną dość przydatną opcją jest stworzenie strony Easy, która linkuje do naszego konta w Allegro. Wtedy nie wypełniamy zawartości H T M L, jedynie podajemy zewnętrzny link. Klikamy wstaw, po czym strona testowa na potrzeby filmu. Zaznaczamy, że ma się wyświetlać w boksie, że ma się wyświetlać w nagłówku. Przejdźmy do sklepu i zobaczmy, czy strona prawidłowo została skonfigurowana. Strona nie wyświetla się. Zobaczmy, co powoduje, że strona nie wyświetla się prawidłowo. Zedytuję stronę testową na potrzeby filmu. I jak widać, nie podałem numeru sortowania, który zawsze powinienem podać, w tym wypadku niech będzie to dwa. Zapisuję moje zmiany, odświeżam stronę i jak widać, strona testowa na potrzeby filmu wyświetla się już we wszystkich miejscach, na których mi zależało. W stopce, w menu z boku i w menu na samej górze. Warto pamiętać, że zawsze musimy podać numer sortowania w wypadku stron Easy, gdyż inaczej nie będą się one wyświetlały prawidłowo. To wszystko na temat tworzenia nowych stron w systemie ZenCart oraz tworzenia stron Easy i edytowania stron predefiniowanych. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Pozdrawiam, Michał, expromopl kropka p l.